Ściągasz wyciąg górny i nie czujesz mięśni najszerszych grzbietu? Pokażę Ci fajną wersję ściągania, która może to zmienić. Gdy rozciągasz najszerszy grzbietu, chwytasz prawdopodobnie drążek bądź gumę i odchylasz się do tyłu. Natomiast gdy zrobisz przekrok, to to rozciągnięcie czuć na całej długości mięśnia najszerszego grzbietu, zwłaszcza w jego dolnej części. Dlatego warto w tej pozycji robić ściągania. Będąc w tej pozycji, czujesz najbardziej rozciągnięcie najszerszego grzbietu. Możesz doskonale pracować na jego całej długości, świetnie angażując ten mięsień. Pamiętaj o tym, żeby kontrolować fazę opuszczania i szybciej robić fazę koncentryczną. I nie ma w tym nic złego, żeby zmieniać od czasu do czasu właśnie jednorącz ściąganie z nogą zakroczną, co również daje nam bardzo dobre rozciągnięcie mięśnia najszerszego grzbietu. Wypróbuj i daj mi znać w komentarzu, jak poszło.